Siema, siema, egzotyczna działka z tej strony. E, musiałem zajrzeć do tunelu i zobaczyć, co tu się dzieje. No i właśnie. I to są właśnie zalety uprawy bambusów bez barier. E, w tym przypadku Vivax, Phyllostachys Vivax. E, no i uprawiam go oczywiście, jak wiecie, bez żadnych barier. I teraz wlazł tutaj on do tunelu mojej żony pomidorowego. Ale sobie on spokojnie współistnieje z pomidorami. Nawet kiedy są pomidory, pomidory, to tutaj, tutaj jest pomidor. On sobie tutaj wypuszcza e, jakiś kieł, nie? Ja go obcinam, tak żeby nie zasłaniał pomidorów. No i dzięki temu mam sadzonkę. No i właśnie tutaj mm, zobaczmy, <clears throat> co tu jest po zimie. Tutaj dostał trochę. Tak, ja go tutaj obetnę, ale ten na przykład, zaraz wam pokażę, on też tutaj dostał mrozem trochę, ale gałązki ma żywe, patrzcie. Wszystko żywe. O, zobaczcie. Żywe gałązki. Jest cały elegancki. Na dole ma jeszcze kawałek zielonych liści, nie? Myślę, że ta sadzonka się przyjmie. Jeśli oczywiście ukopię ją z odpowiednio długim kłączem, prawda? I to jest właśnie zaleta uprawy bambusów bez barier, że możecie sobie ukopywać mm, ze sporymi kłączami sadzonki nadziemne. Pamiętajcie, sadzonki nadziemne nie liczą se, nie liczą się. Nie ma znaczenia, jaka jest wielkość sadzonki nadziemnej. Wiadomo, że marketingowcy was ściemniają, krótko mówiąc, i dają wam naprawdę wielkie bambusy, nie? Z takimi malutkimi doniczkami, e, powiedzmy pięciolitrowymi, nie? No bez sens totalny, nie? E, tak naprawdę u bambusów, tak jak kiedyś e, o tym wam mówiłem, że u bambusów najważniejszą rzeczą jest kłącze. Im większe kłącze, tym szybciej wyjdą wam grubsze pędy, czyli takie o i większe, wiadomo, nie? E, a więc nie chodzi o to, żeby był jak największy bambus w doniczce, w małej doniczce, tylko chodzi o to, aby było, była jak największa bryła korzeniowa. I, a mm, sadzonka nadziemna to może być nawet o taka o, taka o, takie coś może być. Może mieć dwa, trzy listki i jeśli ja na przykład sprzedaję z dwoma, trzema listkami komuś, ale jest takie kłącze, powiedzmy jak, jak przedramię, no to sorry, no to to jest właśnie prawdziwa wartość, nie? E, <clears throat> no i właśnie tak to wygląda. Tego chyba będę musiał skrócić, bo nie wiem, czy będę go gdzieś musiał wysłać impostem komuś, czy co. E, no i właśnie. E, co to jest? To, bo ktoś by powiedział, że słuchajcie, to jest grzyb. Jejku, ratuj, ratunku. Oczywiście, że to jest grzyb. No i, ale co w związku z tym? Bo to nie jest grzyb żaden bambusowy, który trawi bambusa. Tylko to jest grzyb taki e, z wilgoci. Tutaj jeszcze zdechła, umarła jest ta mm, Jak to się nazywa? Mszyca, nie? To jest grzyb. To jest grzyb o taki o, co na drewnie występuje, prawda? O takie coś. Na jakichś elementach nawet plastikowych. To jest zwykły grzyb taki szklarniowy, który nie trawi roślin, nie przeszkadza im, tylko bytuje. On po prostu się utrzymuje na wilgotnych yy, powierzchniach, tak? I tutaj akurat też yy, jest taka powierzchnia i wystarczy kilka deszczów, yy, można sobie obmyć, no to naturalnie schodzi, prawda? Yy, ponieważ yy, w każdym tunelu yy, są takie grzyby, no chyba że ktoś wali chemię, no to, to nie ma. No ale ja nie walę żadnej chemii, więc takie coś jest i to jest naturalne, nie zagraża w ogóle bambusowi, jest, jest ok. Dobra, no to spróbuję kawałek wykopać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i <clears throat> continue, nie? Tą historię. Ciąg dalszy. Trochę odkopałem tutaj, no po prostu łapami. E, ziemia tu jest lekka i patrzcie, co tu się dzieje. Eleganckie kłącze. Nie wiem, czy to on wyszedł z tego kłącza, ale zaraz zobaczymy. Piękne kłączko. Ono sobie tutaj idzie, idzie, idzie. Bardzo płytko, patrzcie. I po co są komu y, potrzebne bariery w Vivaxie? No nie wiem, chyba jakimś panikarzom. No patrzcie, jakie to ma wielkie, bardzo łatwo wykrywalne kłącza, nie? No chyba że ktoś ma trawniczek i tego typu rzeczy i nie chce, żeby mu tamtego, no to okej, nie? Ale oczywiście też można rów wykopać, czy po francusku nie trzeba żadnych barier drogich wokół bambusów. Kiedyś nagram wam o, tych, o tym odcinek. E, że są różne sposoby ograniczania bambusów. Nie ma co panikować, że wam zrobi inwazję na cały, e, na cały ogród. To jest, to jest bzdura. Poza tym e, bambusy dzielą się na e, oczywiście inwazyjne, ale trzy stopnie inwazyjności. Tak? E, inwaz- e, mało inwazyjny, e, średnio inwazyjny i silnie inwazyjny. Nie? Mało kto o tym wie i mało kto o tym mówi. E, ale no, o tym będzie kiedyś odcinek. Dobra, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Czy on wylazł od tego kłącza? Wiem, wiem, łapami, ale tutaj nic nie zrobię, bo ja bym kopał tutaj um, tym szpadlem, to wiecie, co to by było. Ok, spróbuję podważyć z tej strony szpadlem i zaraz wam pokażę, co to będzie, nie? No i dobra, co tu się dalej dzieje. Więc tak, tego jeszcze tutaj nie mogłem podważyć. Tutaj, ale tą sadzonkę, taką, co wygląda na wymarłą, ale ona nie jest wymarła. Ona tutaj ma listki i będzie odbijać, nie? Chociaż, no, wygląda, można powiedzieć, troszkę mm, nieciekawie, ale przyjrzyjmy jej się. Mhm. Tak, tutaj ma zielone listki, widzicie? I no trochę dostała mrozem, ale żyje. Żyje i ma się dobrze. Więc tak, i patrzcie, wykopałem tutaj szpadlem, idzie dalej, idzie dalej. I to jest takie kłącze, no i odetnę gdzieś na takiej odległości. To już jest bardzo ładne, grubaśne kłącze, które ma moc. O, nawet już mi się wyrwało, a bo było przecięte dalej, ok. Więc coś takiego. O.
Także jest, jest. No i gdzieś to do jakiegoś większego pojemnika wkopię zaraz, żeby się przyjęło i do cienia. I zobaczymy, jak ta historia dalej się potoczy, nie? Tak to wygląda. No i dobra, zajmę się tym. Zaraz zobaczymy, co z niego wyniknie. No i ten tutaj zawodnik, bo ten też mnie zaciekawił, ale może spróbuję go... A gdzie tam nie spróbuję? E, pomyślałem sobie, że go wyrwę, ale nie, nie, bo mógłbym uszkodzić. Zobaczymy dalej. Więc może będą trzy sadzonki. No i słuchajcie, udało się. Tam musiałem podkopać. E, to szły takie dwie żyły duże. No i tak on wygląda, nie? Coś takiego. Zaraz go wyniosę. No i patrzcie. Takie kłącza się sprzedaje. Takie sadzonki. A nie jakieś pitu-pitu w takich doniczuszkach, a taki badyl, nie? To jest iluzja. A to nie jest iluzja. W tym tkwi moc. I sobie zapamiętajcie. To jest potencjał. Jest masa oczek, jest część nadziemna. Może być malutka, może być z dwoma gałązkami. Nawet i z trzema listkami. Ale jeśli jest kłącze, no to jesteście w domu. To jest prawidłowa sadzonka. No i proszę bardzo, tak się prawidłowo prezentuje. No myślałem, że będzie mniejszy. Wiadomo, gdyby była wysyłka jakaś, to musiałbym go upitolić nawet tyle gdzieś, żeby do paczkomatu to wlazło. E, kłącze oczywiście też skróci gdzieś tyle, e, ale i tak większość by została. Czyli no sporo, około czterdzieści centymetrów. E, I tak to wygląda. Tak wygląda prawidłowa sadzonka bambusa. Pamiętajcie, no tu jest moja stopa. Taka jest długość tych kłączy, nie? Taka wielkość, patrzcie, jaka potęga. Nie? Dobra, będzie na tyle.